Witamy na kanale Promotheus Polska.
Piżama damska z licencją kosztuje 34 zł 99 groszy. Ferrex wkrętarka akumulatorowa 36 V kosztuje 69 zł 99 groszy. Karcher elektryczna myjka do okien Window Vac Q1 plus C kosztuje 149 zł 99 groszy. Ferrex szlifierka elektryczna uniwersalna 230V kosztuje 79 zł 99 groszy. Workzone pita wielofunkcyjna 3 w 1 kosztuje 34 zł 99 groszy. Patelnia naleśnikowa Crofton o średnicy 24 cm kosztuje 24 zł i 99 groszy. Adventuridge śpiwór ultralekki kosztuje 49 zł 99 groszy. Odkurzacz ręczny Ambiano o mocy 55 kosztuje 79 zł 99 groszy. Piżama damska z licencją kosztuje 34 zł 99 groszy. Odkurzacz ręczny 55 W kosztuje 79 zł 99 groszy. Kołdra na 4 pory roku Novites kosztuje 69 zł 99 groszy. Ambiano multifunkcyjna lokówko-suszarka kosztuje 129 zł 99 groszy. Plecak, torba podróżna Life in Style kosztuje 44 zł 99 groszy. Ambiano multifunkcyjna lokówko-suszarka za 129 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.